Siemaneczko wszystkim, z tej strony Danzis. Dzisiaj nie mogę grać moją ulubioną bronią L96, więc wybrałem Auga szturmowca. Nie potrafię na tej mapie zabić nikogo i jestem idiotą, ponieważ przez chyba 10 minut mówiłem do mikrofonu do nagrania i bawiłem się świetnie i oczywiście to okazało się co? Okazało się co? Że nie włączyłem nagrywania, bo jestem taki mądry. Taki mądry jest wasz Danzis. O, Jezus Maria, jak ja zdałem klasę. No, siema. Ej, no dostał przecież heada. 2, 3, 4. W ogóle to był taki wątek, że jestem kaczką. Mogę wam pokazać, jak to wygląda. A, fuck! Nie! Nie! Ale mogę wam pokazać, jak wygląda kaczka. I już się kończy, słyszę runda, świetnie. Zarąbiście. Kurde, tyle by było z mojego materiału. Patrzcie, tak wygląda kaczka. Pip, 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 pip. Jestem kaczuszką. Trzeba się tak bujać na boki. One tak chodzą. Dobra, no wiecie co, kurczę, minęło was dużo fajnych akcji. Ale dobra, spokojnie, w następnej rundzie też będą fajne akcje. Damy radę, będzie dobrze. O, zdobyłem 952 doświadczenia na szturmowcu. Zdobyłem również chwyt przedni do auga i jakieś tam inne beretki. Dobra, tak więc zastopuję nagrywanie i do zobaczenia, jak się już zacznie runda. Strzelamy, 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 wejdź do akcji. Bieg, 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 bieg. Albo wejdziemy jak kaczuszka. Ej, co się stało? Hop. Hop. No nie, zbugowałem się. Uuu, ale masz fajną broń, ziomek. Też mam pistolet. Dobra, jedziemy, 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 strzelamy się, zabijamy i surfujemy na internecie. Tak. Prują już od razu, tylko się zaczęła runda, już prują wszyscy, nawet nie wiem, skąd oni lecą, więc rozbiję szybę i wejdę do drugiego budynku, żeby się dobrze schować i mógł wszystkich zabić. Est! Tak. Rzucę tam granat. Widzę, jak tam biegają. <gasps> Fuck, on ma jeszcze zobaczy. Aaaa! Idę na górę, idę na górę, trzeba ich zestrzelić z góry, wszystko będzie dobrze. Spokojnie, wszystko. Aha, tu jest ten. Mhm. Myślisz, że cię nie widzę? No kurde, serio, zaszedł mi od tyłu. Tak mnie osłaniacie, moja drużyno głupia, no. Dobra, tak w ogóle to sobie muszę włączyć z powrotem stoper. I nagrywam dopiero 2 minuty, a miałbym już 12 minut na materiału, a jestem taki głodny, bym sobie zjadł rosołek. Zjadłem sobie rosołek. Zjadłem sobie rosołek. W ogóle miałem wzmiankę na temat tego, że Battlefield 3 to jest w ogóle moja chyba ulubiona seria, bo bawię się przy niej świetnie. A właściwie to nie jest seria. A wiecie co, może będę od teraz numerował odcinki z Battlefielda.
Opa. Bo w sumie to jest taki stały punkt na moim kanale. Uuu. No kurde, no mapia b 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 b. Kamper zasrany. Ze spasem kozaczy. Chyba z czymś innym. Pum, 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 pum. Pam, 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 pam. Dobra, jedziemy, jedziemy panowie, jedziemy panowie, napieprzamy w nich wszystkich. Mamy bardzo super... Mamy bardzo... Plączy mi się język, o tam był koleś. Łap to! Mam węża w bucie. Czy ja powiedziałem węża? Ja pierdzielę. Zabicie wroga! 100 punktów! Zabicie wroga! 100 punktów! Nie widzę nikogo tutaj, żeby na mnie kampił, bo to jest takie bambi. O fuck, tu się nie da wejść, o nie! O nie, o nie, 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 a kurde, no chciałem tu dobiec i się rzucić na ziemię. Holender jasny. Zobaczę, ile miałem odcinków i pododaję takie. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście. Zacząłem robić bardzo ładne miniaturki. Mi się bardzo podobają. W Gimpie oczywiście je robię. Kilka warstw i jest wszystko spoko. Nie no, troszkę jest przy nich roboty, bo to na pewno nie jest takie jak ściąganie po prostu obrazka z neta i wstawianie go. Ale myślę, że to wygląda wszystko bardzo ładnie, estetycznie i się cieszycie. Wiem, że się nie cieszycie. Ale udawajcie, że się cieszycie, żebym ja się cieszył. Chociaż błagam, no. Chociaż udawajcie, że mnie lubicie, no. Jak już mnie nie lubicie, to chociaż udawajcie, no. Ale ktoś tu pruje. Granata! I spieprzamy. Dobra, o. O, what the fuck, what the fuck? Ja pierdzielę, co to było? Aj, nie będę już nagrywał Battlefielda z kamerką, bo mi się skończyły sloty na USB i myślę, że to nie jest konieczne. A bardzo potrzebuję mieć podłączonego w tym czasie przede wszystkim... O fucking hell! Gdzie on się podział? A!
Ale to było głupie. Dobra, zmieniamy broń, bo nie możemy mieć cały czas takiej samej. I słuchajcie, jeżeli ktoś tu dotarł, jeżeli ktoś ogląda mojego Battlefielda, bo Battlefield jest fajny, Battlefield jest fajny, to w GTA odcinku ktoś napisał, czy mógłbym nagrać filmik, w którym pokazuję swój dom lub stanowisko pracy lub pokój. I owszem, jest to możliwe, Belotka, ale w ostatnim momencie trafienie w głowę. Danzis gracz na Esla powinien się wybrać i zabić wszystkich, jak to zrobił Siniesta. To jest chyba jakiś piłkarz, nie wiem, słyszałem takie nazwisko. Mam nadzieję, że nie krzyczę wam za bardzo. Nie wiem, czemu ten mikrofon ma takie ograniczenie jakby dźwięku, bo jak wszystko idzie tak łup, takie piramidki do góry, to mój mikrofon ma takie brrr, takie ścięcie, jest wszystko równiutkie, wszystkie dźwięki są zawsze na takim samym poziomie. Chociaż w sumie to myślę jest dobre, bo wam nie krzyczy tak bardzo. I ścisza to tak jakby. Mamy wrogiego KM-istę. Dobra, cieszę się, tylko gdzie on jest? O, za nami coś jest. Hop. Coś czuję, że on tu gdzieś się panoszy. O, fucking, fucking! Ja pierdykam! Ja pierdykam! Ktoś siedział w oknie! Mam węża w bucie! Nie wiem, czemu to powiedziałem, tak jest z Toy Story. <laughs> Wiem, że wszyscy oglądali Toy Story, no Jezus Maria, no wiem, żeście oglądali, naprawdę. A jak ktoś nie oglądał, to łapka w dół. Nie no, żartuję. Jak ktoś nie oglądał, to łapka w górę, a jak ktoś oglądał, to łapka w górę. A widzieliście to na ślepo, na ślepo to było. Kurde, no. Ale tamten kill był dobry, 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 dobry. Aha, no i co do tego pokazania pokoju, jestem na tak, jeżeli wy byście byli na tak, bo póki co tylko jedna osoba to napisała, a jeżeli chcą inne osoby, to bardzo chętnie to pokażę, bo nie mam nic do ukrycia. Oprócz tych pieniążków z YouTube'a, który dzięki wam zarabiam. Wiecie o tym, że przez całą moją działalność na YouTubie, wraz z moim starym kanale, na tym kanale jeszcze nic nie zarobiłem, a na starym kanale za 10,5 tysiąca wyświetleń. Wiecie, ile mam hajsu? Wiecie, ile mam hajsu? Mam 16 centów, ludzie! Mam 16 centów! Wiecie, co można za to kupić? Za to mogę kupić sobie... Nieważne, ale mam dużo hajsu i mogę sobie coś za to kupić.
Naprawdę, dużo hajsu z YouTube'a, wszyscy mi... W ogóle wiecie, nie wiem, czy wy się skapnęliście, ale dużo ludzi, po prostu ja nie zarabiam z reklam z YouTube'a, tylko dużo ludzi mnie tak lubi, że po prostu mi przelewają tysiące na konta. Ja już po prostu dostałem ostatnio 15 tysięcy i powiedzieli, że masz tutaj Danzis, nagraj mi GTA 7 odcinek. Dobra, więc nagrałem 7 odcinek i jest, i w ogóle dziękuję bardzo. Zarabiam gruby hajs na was, naprawdę. Mój komputer w ogóle jest tak wykokszony, że za niego dałem oczywiście 85 tysięcy złotych. I to 85 tysięcy złotych jest całe z YouTube'a, no a jak wy myślicie, że co, że rodzice mi dają? Nie, rodzice mi nie dają, ja żyję na własną rękę. Ja wszystko mam z YouTube'a. W ogóle ja mieszkam sam w domu, ja sobie to mieszkanie kupiłem za jedną wypłatę. W centrum Krakowa. Hopsa. W ogóle wiecie, no ja bym chciał nagrywać z T-Voltem, ale niestety nie chcę go obrażać, bo wiecie, on zarabia takie śmieszne pieniądze w porównaniu do mnie, że to po prostu no, nie chcę, żeby mu było przykro, dlatego nawet do niego nie piszę. Bo wiecie, my youtuberzy to każdy zarabia gruby hajs, tylko po prostu nikt nie chce o tym mówić, no. Nie no dobra, już tak na poważnie, bo to takie było takie dziwne, mógł ktoś to wziąć na poważnie. A to nie było tak na poważnie, jeżeli ktoś się nie skapnął. To było dziwne. Nie, tak naprawdę przez całą moją działalność na YouTubie zarobiłem 16 centów. I to jest prawda. A na tym kanale jeszcze nic nie zrobiłem, bo nie wyłączam reklam. A jeżeli są pokazywane, to bez mojej zgody, bo YouTube jest niemiły. Ja, jeżeli już kiedyś mam zamiar zarabiać, to tylko i wyłącznie Agora. Tylko i wyłącznie Agora. Ponieważ support jest po polsku, to przede wszystkim, a po drugie jest to w takim odległym, że żebym mógł mieć partnerstwo w Agorze, to będzie to tak w długim okresie czasowym, jeżeli w ogóle kiedykolwiek będę miał, że <laughs> mówię, że będę miał w Agorze, hehehe. Trzeba mieć 1000 subów, od 1000 subów dopiero patrzą. O kurwa. I trzeba mieć tam ileś wyświetleń. No a wiecie, ja mam 80 w tym momencie, 83 subskrypcje. Ach, troszkę mi tylko brakuje, tak minimalnie, tak z 917 tylko mi brakuje. No to takie, wiecie, minimalne liczby, no co, popatrzcie sobie na Roya, ile mu tam przebywa, no to takie śmieszne, no. Śmieszne liczby, po prostu to jest minuta, dwie i już mam tyle widzów i mam partnerstwo w Agorze. Nie, a tak serio to ja mówiłem o tym, że ja mam mało widzów i że ja i tak będę nagrywał, bo ja się tym cieszę, owszem, cieszę się tym, ale smucę się jedną rzeczą. Smucę się jedną rzeczą, ponieważ mam tak mało widzów, nie mówię, że jestem jakiś super dobry.
Ja chcę się rozreklamować, ale ja nie chcę, żebym każdy, kto zobaczy mój kanał, musi mi dać suba. Nie, ja chcę, żeby tylko go zobaczył. Chcę tylko, żeby zobaczył jakikolwiek mój materiał z nowego kanału, bo ze starego nie <laughs> chcę, żeby ktokolwiek coś widział. Nowy materiał z nowego kanału. I niech sam zadecyduje, czy warto, czy nie warto. Bo ja nie mogę decydować o swoim kanale. O, fucking, fucking, fucking! Pieprzony gnój. No i to by było, wiecie, na tyle, jeżeli chodzi o mój kanał na YouTube. Naprawdę chciałbym mieć moje takie marzenie, żeby mieć widzów to około 1000, 1500. Tyle mi w zupełności wystarczy, takich aktywnych, bo no. Mogę mieć nawet 60 tysięcy subów, ale aktywnych widzów nigdy nie będzie tyle, co jest subskrypcji. Nie ma takiej możliwości. Zawsze co najmniej jeden sub jest on pustym subem. Co najmniej jeden, naprawdę. Nie ma takiej możliwości, żeby nie było na jakimś kanale pustego suba. No chyba że dopiero powstał i jedna osoba go subuje i go ogląda. Widzieliście, jaka była sytuacja u mnie. Na moim starym kanale było 200 coś subskrypcji, tak? A przeszło na nowy 10 osób albo 15. Więc albo nie oglądali audiologa, bo wyświetlenia nadal lecą na danzis.pl zwykłym. Ja nie wiem, czy ktoś po prostu ma w dupie tego audiologa i nie patrzy, że mam nowy kanał, czy po prostu ogląda te materiały, bo akurat tam nagrywałem Lineage'a i WoWa. No kurde, no skąd oni do mnie prują? No przecież... A, ciul. Wow, ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery. 5 osób tu było. Dobra, wiecie co, ja nie będę was chyba męczył już tym materiałem, bo z Battlefielda to są takie kilkunastominutowe, najwięcej to by było 20 coś minut. To ma być rozrywka, tak, to nie ma być let's play, to nie ma być nic, ja mam się w tym dobrze bawić, wy macie się w tym dobrze bawić, ja naprawdę <laughs> mam banana na twarzy, jak gram w Battlefielda. Kurde, naprawdę, i to jeszcze jak nagrywam i mówię do siebie i się cieszę razem z sobą, bo wiem, że jak mnie nikt nie ogląda. Ooo, prójcie we wszystkich. Schowam się w morzu. Fu, <laughs> Jezus Maria, w morzu, w rzece. Tak, ja się bardzo cieszę, że wy mnie oglądacie, chociaż tam 20 osób, 30 czasem, czasem 40 wejdzie. Ale ja naprawdę się cieszę. YOLO! YOLO! A! A! Kurde, no. Skończyła mi się ammo. Dobra, ale już ostatni, już ostatni, już naprawdę ostatni, już naprawdę ostatni. To już jest naprawdę ostatni, już nie będę grał więcej. Dzisiaj Battlefielda wystarczy, wystarczy. Ale już ostatni.
Szybko, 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 zabijemy ich wszystkich! Zabijemy ich wszystkich! Gdzie oni są? Gdzie oni się podzieli? Gdzie są wszyscy? Wszyscy uciekli do Morza Czerwonego, bo się rozstąpiło. Tutaj widzę, że jest, ale to nie jest pelotka, tylko to jest takie coś, co strzela petardami. Hehehehehe. Takie na Sylwestra. Hehehehe. Prujemy w nie... O! Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, jak będę lepiej grał.